Pogby, Busquetsy, no wszystko okej, ale czas sprawdzić, jak w FC26 ma się najpotężniejszy środkowy pomocnik w grze, którym jest oczywiście Ruud Gullit. 3,5 miliona monet za SPK, który może grać także jako SPO lub napastnik, to sporo, ale szybko da się odczuć, że Holender świetnie wpasował się w silnik gry i faktycznie jest wart tych pieniędzy. Przede wszystkim ma to, co obserwujemy u wielu innych wysokich zawodników, czyli 191 cm wzrostu w połączeniu z niezłym dryblingiem powodują, że Gullit biega znacznie szybciej niż podaje to karta, a co za tym idzie, obiega całe boisko i nie ma absolutnie żadnych problemów z wykończeniem akcji w dowolny sposób, bo świetne są nawet jego finezje, a takowego stylu gry ten gość nie posiada. No ale świetne jest tutaj także rozgrywanie, a ponadto Gullit bardzo dobrze spisuje się w obronie i nawet sam automatycznie genialnie się ustawia, by przecinać podania. To jest jedna z tych kart, u których trudno znaleźć jakiś minus. Ten silnik gry pasuje legendzie AC Milanu i bez wątpienia za kilka miesięcy będziemy znowu dążyć, by mieć ją w naszych składach, bo nie w każdej odsłonie Ruud Gullit był absolutnie fenomenalny, ale tutaj bez wątpienia jest.